No kochani, tak jak Wam ostatnio zapowiedziałam, dziś pokażę Wam budowę mojego stanowiska. Będąc często nad wodą, niestety, ale pewne rzeczy trzeba wykonać. Dla mnie jeszcze jakby nierozwiązaną sytuacją jest przenoszenie sprzętu na stanowisko, gdy jest dość daleko od samochodu. Niestety no, na to jakby na razie nic nie poradzę, bo po prostu w moim samochodzie nie ma miejsca, żeby jeszcze dodatkowo dorzucić tam chociażby jakiś wózek transportowy. Kwestia na przyszłość, myślę, że ją rozwiążę. Także to jeszcze zostaje taką nieprzyjemną jakby rzeczą, zarówno na stanowisko trzeba to przynieść, później zanieść do samochodu, ale sobie radzimy. W takich przypadkach, jak jestem na przykład w miejscu, gdzie muszę dość daleko nieść rzeczy, to po prostu zmniejszam osprzęt do minimum. Jestem w tej chwili już nad wodą. Ci, co się orientują, na pewno wiedzą, że pochodzę z warmińsko-mazurskiego terenu, że głównie tam wędkuję. Ci, którzy nie wiedzą, to się właśnie dowiedzieli. Dzisiaj jestem na wodzie na Podlasiu. Dość daleko od domu. Mój fotel został w domu. To nic. Udało mi się pożyczyć fotel. Na przykładzie tego fotela pokażę Wam, jak ja buduję moje stanowisko i co jest dla mnie niezbędne podczas wędkowania. Otóż zaczniemy od tego, że te rzeczy nie muszą być zupełnie identyczne, ale na podobę. Ja muszę mieć pod ręką kuwetę z zanętą i troszeczkę drobnego sprzętu. W tym celu stosuję półkę boczną. Jest ona mi bardzo przydatna, nie muszę się po nic schylać do dołu. Dodatkowo na przykład jak jesteśmy na zawodach, mamy szybki dostęp do wielu ważnych akcesoriów. Dziś mam taką półeczkę właśnie na kuwetę, którą za chwilę zamontuję, a zazwyczaj używam półki z parawanem, większej, szerszej. Ona również wraz z fotelem już odpoczywa. Dlatego zamontujemy sobie półeczkę. Ok, mamy przygotowaną półkę. Teraz warto jest zwrócić uwagę na to, na czym położymy wędki. Wiadomo, feeder to nie jest ciągłe trzymanie wędziska w ręku. Chodzi bardziej o to, abyśmy odpoczęli. Między innymi też dlatego ja wybieram podczas wędkowania fotel, nie na przykład kosz wędkarski. Podyktowane jest to tym, że no jak wspomniałam, musi być nam przyjemnie, wygodnie na tym naszym wędkowaniu, szczególnie jeśli jesteśmy nad wodą często i dość długo. Wtedy oparcie w fotelu bardzo się przydaje. Ja na razie go nie rozłożyłam, no bo deszcz pada. Rozłożę, jak będę siadać. Druga rzecz, ręka odpoczywa w trakcie oczekiwania na branie, dlatego też stosuję ramię, na którym będę odkładać moje wędzisko.
Tak jak tu widzicie, ramię jest teleskopowe. Można wydłużyć do transportu je zamknąć, schować. Regulowane. Odkręcamy sobie tu ten element i wtedy góra-dół możemy sobie wyregulować. I co jest ważne, fotel, który pożyczyłam, ma nogę 25. Mój prywatny fotel ma 36. W takim celu stosuję redukcję. Większość firm wędkarskich posiada sprzęty, w których zakupując je można od razu kupić je z redukcjami. Wtedy bez wszystkich tych wkładek, bez redukcji mamy nogę 36. Możemy założyć sobie redukcję na nogę 30 oraz 25. Więc ja dziś używam do tego fotela redukcji. No, do mojego fotela byłoby bez redukcji. To jest jakby element, gdzie z przodu będzie odłożona szczytówka. Tył wędki. Teraz w zależności, czy jestem na wędkowaniu, tak jak dzisiaj nad wodą, gdzie będę łowić głównie drobną rybę, czy na przykład na komercji i tam mogę się spodziewać brań dużych, silnych ryb, które wiadomo, często biorą bardzo agresywnie. Branie trwa dosłownie sekundę, dwie. Może taka ryba porwać zestaw, wędkę, pociągnąć. Wtedy pod dolniki moich wędek stosuję tak zwane zabezpieczające uchwyty, które nie pozwolą tej wędce się wysunąć. Za chwilę je Wam pokażę. Dziś bez tego nie są one mi niezbędne. Dzisiaj zastosujemy troszeczkę inny motyw, ale do czegoś musimy je też umocować. I tu mi właśnie z pomocą przychodzi kolejny element, który mogę domontować do mojego siedziska. Odkręcam sobie. Teraz tak, można zwrócić uwagę. Jak będziemy montować, tu mamy klipsy, szybko złączki tak zwane. W momencie kiedy, o Jezu, jak się zapiekła. W momencie kiedy ją zamontujemy sobie na fotelu, może ona na tym fotelu później zostać. Szybki montaż, demontaż, bo tylko wklikujemy, zamykamy, gotowe. Teraz tak, gdzieś musimy wkręcić te nasze elementy, gdzie będziemy odkładać tą wędkę. Tutaj do tej przedniej jakby części, tak można to powiedzieć, montujemy sobie taki uchwyt. Jest on zakończony z drugiej strony gwintem, standardowym gwintem i również szybko złączka, którą możemy sobie odpinać, zapinać. Teraz tak, cały ten element montujemy. Ja zawsze montuję sobie z prawej strony. Dokręcamy.
On tu będzie sobie już na tym fotelu praktycznie siedział. Dziś zamontuję go tu z góry, innym razem byłby on na dole. Cześć piesku. Hello. Dzień dobry. Chcesz być na filmiku, tak? Jaki ty fajny jesteś. No, nie mam kanapek żadnych. Ramię montujemy podpórkę i praktycznie wszystko gotowe. Również wszystko na szybkozłączkach. Dzięki zastosowaniu redukcji pasuje do nogi 25. Teraz Wam powiem taką jedną rzecz. W momencie, kiedy teraz mam to zamontowane tu u góry, na nic mi się nie zda ta szybkozłączka, która tutaj jest. Pozwala ona na szybkie wypięcie i wpięcie. W tej chwili nie będziemy się w to bawić, żeby Wam to pokazać, ale Wam wytłumaczę. Ten element przed założeniem nogi na fotel montujemy tu na dole. Tym elementem regulujemy sobie na przykład do góry. Wtedy tej części nie musimy zdejmować z nogi, tylko szybciutko odklikujemy, chowamy i gotowe. Wygodnie i szybko. Tak jak Wam wspomniałam, często na komercji używam elementów, które zatrzymują dolnik wędki, tak aby ryba podczas brania go nie wyrwała. W tym celu montujemy tu na gwincie o, taki element. Mogą być dwa, można wykręcić tą końcówkę i później ją wkręcić jedną, jeśli łowimy na zawodach na jedną wędkę, jeśli na dwie, no to wiadomo, wtedy bierzemy sobie dwie. A dziś ten element mi będzie zbędny, ponieważ wędkuję na klasyka, nie będzie mi potrzebna aż taka jakby takie udogodnienie. Zastosuję sobie po prostu neopren. On też ma tutaj, jak widzicie, gwinty, więc to taki dość uniwersalny element, który może się przydać zarówno do wkręcenia tych ograniczników trzymających dolniki, ale można też go wykorzystać samego do odkładania wędki tu na tym miękkim, piankowym elemencie. I teraz patrzcie, to mi nie jest potrzebne dziś, więc tak jak Wam pokazywałam, odklikujemy, wyciągamy i Jak widzicie, tutaj w tym elemencie również są redukcje wszystkie potrzebne do montażu na różnych fotelach, ale mi ten element teraz jest niepotrzebny. Przepraszam, jedną ręką tego nie zrobię, odłożę. I teraz tak, patrzcie, uniwersalny gwint. Klikamy i gotowe. I będę tu odkładać sobie po prostu dolniki. Wszystko w temacie.